Witam serdecznie, z tej strony Bimbaj. Dziś jest poniedziałek. Mamy paczkę Atletico Madryt. I od razu mogę powiedzieć, że to jest bardzo dobra paczka. Są bardzo dobrzy zawodnicy, rzadko o jakieś słabe trafy. Oblak, chyba jeden z lepszych bramkarzy w grze, ale go tam nie będę oceniał. Ja ostatnio kupiłem Courtois i kurczę, no to co mi ratuje, to jego. Odnośnie zawodników, no to tego Koke. Koke idealnie się nadaje u mnie na prawego CMF-a, bo ma wszystkie w sumie skille do podań i do wrzutek. To mi bardzo pasuje. Jeszcze słabsza noga, też potrafi coś nią zagrać. Może grać na prawym RMF-ie, ale to troszkę mu szybkości będzie brakować i przyspieszenia na stronie całkowicie z boku. Ale generalnie jest super trafem. Jakbym go trafił i nie miałbym w zespole takiego gościa jak załóżmy teraz De Bruyne, jak Toni Kroos, no to myślę, że on by śmiało mógł na tej pozycji zagrać. To nie jest De Bruyne, no ale pod Toniego Kroosa też już w miarę blisko podchodzi. To jest bardzo dobry traf. Super, super zawodnik. Tam ma jeden wolny skill, fajnie jakby tam mu dołożyli interception i już by było na wypasie. Ale to jest dobry, dobry traf, bardzo dobry traf. Koke. Hermoso to jest obrońca, solidny obrońca i ci obrońcy właśnie z Atletico Madryt mają to do siebie, że żaden z nich nie ma interception. To jest właśnie na minus. Ale generalnie ten taki solidny obrońca ma wysokie atrybuty defensywne, w miarę jest szybki. To jest dobry traf, taki solidny. Szkoda, że nie ma interception. Tego mu właśnie najbardziej brakuje. Ale to jest dobry traf. To jest fajny traf. Kolejny Depay. Tutaj mam do tego kolesia takie mieszane uczucia, bo grałem nim kiedyś i w sumie był wszędzie i wszystko robił troszkę wszystkiego po trochu, ale to nie wiem, u mnie by nie znalazł miejsca w składzie Depay. Mimo że naprawdę go lubię, ale chyba by nie znalazł miejsca w moim składzie. Tak myślę.
To nie jest zawodnik w moim stylu, takim, którym bym lubił grać. No ale jak na ten wzrost ma physical contact wysoki nawet. Może być fajny, może być fajny. Tylko trzeba nim pograć. Znaczy u mnie ja nawet bym nie próbował nim grać. Kiedyś nim grałem i średnio mi podpasował. Przyspieszenie, szybkość, siła strzału, to wszystko jest na fajnym poziomie, ale to... No nie wiem, taki jakby do wszystkiego. On się nada w składzie z dwoma skrzydłowymi, takimi jak Salah, Mane. Coś takiego, coś takiego. To on będzie fajnie nim grał. Nie wiem. Średnio Griezmann od razu wam polecę na lewego AMF-a. Na lewego skrzydłowego troszkę by mu brakowało szybkości, ale też tam się nada, bo nieźle. Przyspieszenie, szybkość na skrzydło, na lewy AMF, na lewy SS. Troszkę mu chyba brakuje główkowania, wydaje mi się. Ja potrzebowałbym gościa, który wchodzi w pole karne. Ale ten też będzie fajnie grał. No, fajne wrzutki ma jako zmiennik. To jest też dobry traf. Ale na lewym AMF ja bym nim grał. No tak myślę. To jest też fajny traf. De Paul. De Paul z kolei na prawym CMF-ie. Na prawym CMF-ie lub prawej pomocy całkowicie. Na prawym AMF-ie, na prawym RWF-ie też. To jest dobry traf. To jest dobry traf. Jedyny minus, czym się różni na przykład od Toniego Kroosa, czy De Bruyne, czy chociażby teraz wspomnianego Koke, no to to jest, że brak mu one touch pass. Ale słabsza noga też jakaś tam w miarę celność jest. To jest fajny traf, bo on może na większej ilości pozycji zagrać, na przykład jak Toni Kroos. On może wszędzie w sumie grać. Zobaczcie, jak tam ma te wszystkie pozycje, ale ja nim grałbym właśnie na prawy CMF, prawy AMF, prawy pomocnik albo prawy skrzydłowy. Ten RWF. No to jest fajny traf. Carrasco. No z kolei dlatego nie mam pozycji. Chociaż na lewego pomocnika, tak jak jest tam sugerowane, na lewego skrzydłowego, mimo to, że ma prawą nogę, to też potrafi z lewej nogi zagrać, Prolific Winger, bo szybkość i przyspieszenie na przyzwoitym poziomie, wrzutki teraz 78, podkręcanie 75, pinpoint crossing, one touch pass, knuckle shota też ma, to też jest fajne. Ale dlatego mógł zagrać na lewej stronie, bo ma słabszą nogę, celność bardzo wysoką i w sumie też z drugiej nogi tej słabszej może dorzucić w pole karne. To też jest dobry traf. Też jest fajny traf.
Savic. Tego obrońcę widziałem właśnie tak jak mówiłem wcześniej, interception mu brakuje, ale te statystyki defensywne dojadą na wysoki poziom. To będzie bardzo wysoki poziom, ponad 90 przypuszczam niektóre. I no szybkością przyspieszenie nie grzeszy. No ale brak interception, no szkoda, no ale to jest bardzo dobry traf. Ten Savic, Destroyer. No szkoda, szkoda, że nie ma tego interception, bo atrybuty dojadą na miejsce. No i Jan Oblak, chyba jeden z lepszych bramkarzy w grze. Szczerze mówiąc nie grałem nim, nigdy nie oceniam bramkarzy, ale tak jak mówię, kupiłem Courtois i jestem z niego wybitnie zadowolony. Pokażę wam aktualny skład. Stwierdziłem, że w poprzednim sezonie wbiłem w sumie dywizję pierwszą składem 2400. No to teraz sobie kupiłem zawodników takich, których uważam, że najlepszych za GP Pointsy i jak widzicie tutaj też wziąłem Kundę i Casemiro i chyba jeszcze wziąłem Pellegriniego jako zmiennika Davida Silwy. Tak mi się wydaje, że do mojego składu to jest chyba najlepszy skład, który pode mnie, prawda? Bo nic lepszego nie wymyślę. I bardzo mi pasują. Benzema, ewentualnie tutaj jeszcze za Haalanda mógłbym lewego wrzucić, ale to już takie lewym grałem, Haalandem jeszcze nigdy i tak chciałem sobie teraz pograć. Ewentualnie tutaj za Davida Silva czy za Pellegriniego mógłbym Alabę wziąć, ale Alabą też grałem. Fajnie się gra. Tak, ale to chyba wszyscy są zawodnicy, którym chciałbym grać. Jest na rezerwie niby tutaj Araujo, Danilo, Pedri, De Ligt, Cruyff, Van Dijk, ale Van Dijk, De Ligt są troszkę za wolni, za mało zwrotni, bo jeśli ktoś by grał takim składem jak mój i na taką samą taktykę wrzucić w pole karne, no to tak, to oni by się fajnie tutaj nadawali, Van Dijk i De Ligt, ale dużo ludzi gra jednak, większość ludzi gra klepką, krótką, tym trio z PSG, Mbappe, Messi, Neymar i potrzebuje bardziej zwrotnych, szybszych zawodników, żeby ich powstrzymać. Mimo to, że są troszkę, mają atrybuty słabsze, defensywne, ale nadrabiają to szybkością i zwrotnością. I tego mi bardziej jest potrzeba w tym momencie niż walki w powietrzu. Chociaż Marquinhos też mi dużo bramek zdobywa z głowy. 1,83 m tylko ma, ale... No, to nie są tacy obrońcy potężni jak Van Dijk czy De Ligt. No, ale tutaj nie potrzeba, wydaje mi się, takich atrybutów typowo fizycznych do walki w powietrzu, twardych obrońców, tylko bardziej skupiających się na zwrotności i szybkości. I tu mi się idealnie sprawdzają.
Dobra, to by było na tyle i do czwartku chyba. Na razie, pozdrawiam. Bimbaj.